Drodzy Państwo, nie możemy Was oszukiwać. Tomek Hajto bardzo czekał na tę konkurencję. Zgadza się, Tomku?
No, zgadza się. Będę, będę się starał. No, kiedyś mi to nieźle wychodziło.
trzydzieści sekund maksymalnie. Możesz czas wykorzystać ile chcesz, bo jeżeli trafisz wszystko, to mam przeczucie graniczące z pewnością, że wygrasz.
Wszystko będzie ciężko, ale będziemy się coś starać zrobić.
Trzymam za ciebie kciuki, trzymają całe Niemcy, trzyma też Maków Podhalański. Drogi Tomku, Gabor w bramce gotowy?
Ready, poszło!
trzy, dwa, jeden.
Go, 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 go! Jest szybciej! Ojej!
Jedna! Za dwa punkty! O, ale się zabawił!
Jedziemy dalej!
Czwarta! Punkt! O Jezu!
Next! Ko końcowa ogień!
I za dwa punkty! Kurczaki pieczone, no! Jezus!
Zastanawiałem się dzisiaj, kto będzie po tej konkurencji bardziej zdyszany. Chyba jednak ja.
No tak, szedłeś ciemno przy wielu uderzeniach, więc...
Ale brawo, ułożona stopa, naprawdę.
Kurde, jak, ale, ale, ale ta, ta, ta wcinka?
Podcinka mnie, wcinka mnie bardzo zniszczyła.
Ścinka, bo wychodzisz wysoko, a ścinasz kąt.
Ja powiem Państwu szczerze tak, z ręką na sercu. Tomku, zapraszam Cię do środka, że było bardzo dobrze, szczególnie, że tak jak podkreślamy, no, wielu ligowców y, y, nie dało sobie rady, a tu już jest faktycznie, no, jak ty się czujesz w ogóle, powiedz?
Proszę.
Ja?
Po tych dwóch weselach, <laughs> ja się boję, żeby nie było tego filmu, wiesz?
Żeby pogrzebu nie było.
Dwa wesela i pogrzeb.
Nie no, myślę, że nie. Trochę wczoraj potruchtałem, ale chyba jeszcze za mało, za, za wcześnie się e, porwałem do tej konkurencji, ale mi się wydaje, że za rok będzie możliwość rewanszu, będę starszy, bardziej, bardziej doświadczony.
Za mało. Oczywiście. Aha, no to, to właśnie, rozumiem.
My, my też będziemy gotowi.
I, I Gabor będzie doświadczony, bardziej starszy, ale akurat.
Ale tak, patrzyłem na pierwsze odcinki u was, bo tak łapał nijako. A każdy odcinek, widać jak cwaniak wyszedł, skrócił kąt, stał praktycznie przy tych wolnych z szesnastu metrach na siódmym metrze.
Mogę, mogę się do czegoś przyznać?
Uwierz mi, że to jest mega ciężko minąć bramkarza na pełnym biegu w interwale, który stoi na siódmym metrze. Rozciągniesz ręce, tak skracasz kąt, że musisz praktycznie no, szukać jakichś rozwiązań, patrzeć tu, uderzyć tu, wrzucić loba.
Zasłaniasz wszystko.
Pierwszy raz, proszę Państwa, ktoś zanalizował Turbokozaka Extra Level. Tomku, tak na koniec, przyznam się bez bicia, jedzie dzisiaj mówi tak. Bartek, dzisiaj muszę się poważnie rozgrzać.
Była kawa, herbata, ciepłe napoje.
Czy jednak na, zobacz, jednak jak na poważnego piłkarza to się chciał rozgrzać, nie? Po prostu.
No to, to cieszę się, że go zmotywowałem, no. Ja tak dopiero teraz dochodzę do siebie, nie? Wymaczcie to, co wcześniej mówiłem. <laughs>
<laughs> A my już proszę Państwa tutaj trzy minuty rozmawiamy. Panie i panowie, Tomasz Hajto w Turbo Kozaku Extra Level. Najważniejsze jest to, że już zapowiedział za rok rewanż. Będziemy do niego dzwonić. Masz telefon?
Powiem tak, jak na olimpiadzie jest to hasło, nie? Nie wiem, czy oglądałeś o angielskim skoczku.
Najważniejszy.
Nieważne, które miejsce zajmiesz,
Najważniejszy jest udział.
Udział.
wybrałeś udział.
Tomasz Hajto wziął udział. Dziękuję mu serdecznie.